Hej, witam was bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj nagramy sobie to, co już dawno zapowiadałem. Właściwie już na samym początku. Genocide nie jest bowiem ostatnią rzeczą, jaką chcę wam pokazać i w tym odcinku przejdziemy sobie hard mode w całości. Ponieważ hard mode to jest taki, nie wiem w sumie, czy słowo easter egg to jest dobre określenie, ale myślę, że może coś w tym może być. W każdym razie hard mode zaczyna się w ruinach i w ruinach się kończy. Jak go aktywować? No cóż, najpierw musimy nazwać się tak jak nasz bohater, czyli Frisk. Po Genocide może być to trochę problematyczne, dlatego że cały czas będzie, znaczy cały czas załóżmy ja miałem nazwane swojego bohatera Drago i po Genocide jakby cały czas ten Drago był obecny, ale to można w plikach gry zmienić. I ja to zmieniłem i mam nadzieję, że teraz będzie git. Także nazwijmy się Frisk. Ogólnie można się bawić z różnymi rzeczami. Znaczy możemy się nazywać tak jak załóżmy bohaterowie i nie wiem, czy można wtedy zaakceptować, ale na pewno jest inny odzew niż okej, to twoje prawdziwe imię, czy tak dalej. Okej, czyli ostrzeżenie. To imię sprawi, że twoje życie będzie piekłem. Ale mimo wszystko okej. Tak. I to jest jedyny warunek, aby uruchomić hard mode. Nic więcej nie musicie robić, nic więcej ustawiać. No, z wyjątkiem tych takich mankamentów, które następują właśnie po Genocide. No, ale nie przemyślałem tego. Szczerze mówiąc, sam byłem zaskoczony, bo chciałem to o wiele szybciej nagrać, już od pół godziny, znaczy pół godziny temu już miałem to nagrywać, ale no nie spodziewałem się, że takie coś jest. Okej, to sobie pominiemy, bo tutaj tak naprawdę prawda jest taka, że tutaj wszystko będzie takie samo aż do zakończenia. I czym się różni hard mode od zwykłej gry? Otóż w hard mode się pojawiają inne potwory. I załóżmy zamiast Frogita mamy Final Frogita, ale to nie wszystko, bo pojawiają się potwory, których w ogóle nie ma w grze tej standardowej. I rzecz jasna zastępowane są tylko i wyłącznie potwory w ruinach, bo tak jak wspomniałem, nie da się wyjść z nich w hard mode.
Także no jest to dosyć ciekawe. Okej, Toriel. Myślę, że nie, myślę, że już sobie pozabijaliśmy tyle osób, że teraz będziemy grzeczni i nie będziemy ich zabijać. Save'y tutaj są dosyć potrzebne. Dlatego, że no, są to dosyć trudni przeciwnicy. Już nie pamiętam dokładnie, co który robił. Znaczy, Final Froggit to wiem, bo on się pojawiał. I jeszcze będzie jeden z rdzenia, ale reszta zupełnie będzie nowymi przeciwnikami. Idziemy dalej. Fajnie, fajnie. Nie wiem, co mam tutaj mówić, przecież już to właściwie widzicie trzeci raz, dlatego chciałbym od razu przejść do jakichś nowych rzeczy, które się tutaj pojawią. Tak, pogadamy z tobą, bla bla bla. Świetnie. Żółty Chińczyku. Teraz idziesz dalej za mną i w ogóle. Okej, tutaj chyba jeszcze będzie zwykły Froggit. Tak, tutaj chyba będzie jeszcze zwykły Froggit, ale potem już się pojawią nowi przeciwnicy. Zwłaszcza, że było to ostrzeżenie, więc podejrzewam, że dobrze aktywowałem ten tryb. Dobra, to jest cholernie mozolne. O, jeszcze ten moment z tym przejściem po tych liściach, znaczy właściwie nad tymi liściami, nie? Dobra. Nie będziemy tutaj się bawić, bo już tutaj graliśmy w to dwa razy. Czy będzie to ostatni odcinek? Myślę, że tak. Myślę, że będzie to zwykły, znaczy ten ostatni zwykły odcinek, ale tak jak wspomniałem, jeżeli kiedyś mi się zachce jeszcze zagrać w Undertale'a i będę miał możliwość zagrania So Sorry, którego chciałem pokazać, ale którego nie pokazałem ostatecznie, to dogram i będzie nowy odcinek. Abym się nawet nie zdziwił, gdybym to nagrał w miarę szybko. Okej, spoko. Fajnie, Toriel! Zamknij się. Okej, bierzemy cukierasy. A, dobra, przedtem były cztery, nie? Teraz są ten. Przedtem chyba mogliśmy wziąć cztery cukierki, ale że jest to hard mode, to możemy wziąć znaczy trzy. O, i widzicie? Can you believe it? I nawet muzyka się zmienia, chwila. Mystify chyba trzeba było zrobić, z tego co pamiętam. Kurde, bo zapominałem tego wszystkiego.
Okej, zrobimy spare. I co jemu trzeba było zrobić? Jemu trzeba było chyba pray. O ile dobrze pamiętam. No git. To mi się udało. Dobrze, że mam save'a. Niedaleko. Tak, bawienie się tutaj w Genocide'a byłoby nawet ciekawe. Pod tym względem, że pewnie szybciej by mi level wpadał. A, znowu wy. Dobra, teraz odwrotnie zrobimy. Aaaa! Fuck. Nie żabo. Nie, nie! Dobra, zaryzykuję, a będę tego pewnie żałować. Będę tego żałować. Chociaż może. Tak, udało się, hurra. Weźmy może te cukierki, co? Okej. Dobra, Toriel, słuchaj, to już nie są przelewki, żeby się mnie o takie pierdoły pytać. Ah! Znowu wy! Czemu mnie to nie dziwi? Weźmy tego fajn... Dobra, najpierw ty. Tym razem. Myślę, że to chyba będzie lepsze. Czemu ja... Czemu on... Ech. Szlak. I bądź tu mądry, co teraz zrobić, nie? Może uda mi się uciec? Aaaa! Nie, niestety, na hard mode chyba ucieczka nie jest taka prosta. Weźmy Prey. Uff. No nie! <laughs> Nie chciałem tego zrobić, no ale dobra, skoro już to zrobiłem, to... No trudno się mówi. Ja to chyba będę musiał znowu coś tutaj zjeść. Czy ja pamiętam drogę? Pewnie nie, tak jak zawsze zresztą. Myk. No tak. Ze wszystkich tych miejsc, w których się znajdowały liście, no to akurat musiałem trafić na taki, gdzie było ich najmniej.
Aaaa. Czym wy jesteście? Okej, Moldessa. Weźmy na przykład to, nie wiem. Nie wiem, szczerze mówiąc, co tutaj trzeba było, co tutaj trzeba zrobić. Ich atak nie wygląda może aż tak trudno. O, nawet dwa tutaj się poddały. Mówiłem, że to nie wygląda ten. Mówiłem, że to nie wygląda trudno. No cóż. Weźmy może teraz lie down znowu. Podejrzewam, że z tym trzecim trzeba będzie zrobić zupełnie coś innego niż z tamtymi. No, dobrze wydawało mi się. Weźmy fix, naprawmy go. Okej. To było dziwne. Kurde! Przychodzę to enty raz i nadal, nadal nie potrafię zapamiętać, gdzie co jest. Ech. Skoro są dwie, to może ten. Może <laughs> jakoś inaczej będę musiał do tego podejść. A może i nie. Teraz zrobimy fix. Świetnie. Kurde! No jeszcze niżej. <laughs> Nie chciałem niekoniecznie może o to mi biegało. Nie chciałem tak tego rozwiązywać. Weźmy to. Lie down. I dwa powinny, znaczy dwa te stwory, dwie te moldesy, czy jak to się tam nazywało, powinny właśnie uciec stąd. Czyli to działa, znaczy to, co było na początku, działa tylko w przypadku trzech, a potem już nie. Teraz proszę mnie nie denerwować. O, wreszcie, udało się. Serio? Serio? Naprawdę? Dobra, ja myślę, że to jest dobry moment, żeby sobie cukierka zażyć. Ile muchów jak mrówków, nie? <laughs> Mystify.
Pomyślcie, znaczy, pomyślcie, że cała gra mogłaby być taka i powiem wam, że to by było nawet fajne, ale że w ogóle w tym miejscu się pojawiają przeciwnicy, wydawało mi się, że oni się nigdy w tym miejscu jakoś nie pojawiali. A to z kolei Parsnik jest odpowiednikiem Vegetoida. Więc może snack? Snack? Okej, czyli to jest podobny atak co tamten, tylko że jest to trochę trudniejsze i musimy jeść węże, co jest chore, ale dobra, co kto lubi. Jesteśmy w końcu żółtym Chińczykiem i może oni lubią takie rzeczy. A lubią bardzo dużo dziwnych rzeczy, więc... O, witaj. Może przynajmniej ty, napstablook, nie będziesz taki agresywny. Nie, wydaje mi się, że on nie jest jakiś trudniejszy niż był wcześniej. No, tu akurat wszystko jest ok, to tylko tamci przeciwnicy. Weźmy jeszcze. Tak, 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 lubię, lubię, a teraz idźmy. Dobra. To nawet było szybsze niż walka w tym przypadku. Czy my coś możemy tutaj zakupić? Okej, donaty no jak najbardziej mi się przydadzą w tej walce, w tych walkach, bo tu pewnie nie jedna walka jeszcze będzie. To zawsze coś. Znowu tamtej żaby no jakby nie ma. Znaczy, przepraszam, frogita, bo to nie są żaby. Co jest najciekawsze, co jest najciekawsze tutaj niby w tych przepaściach, gdzie normalnie była marchew, ta marchew w dalszym ciągu będzie, a jak ją znaczy ten Vegetoid, ale jak go wyrwiemy, to właśnie będzie parsing. Weźmy... Zróbmy to, co powinniśmy zrobić. W ogóle to jest ciekawe, że specjalnie do takiej, właściwie do takiego żartu bym nawet powiedział, dano, kurde, zupełnie odrębny soundtrack, nie? To jest ciekawe.
Snack. Ja myślę, że chyba nie będę schodzić. A może będę? No dobra. To już wiem, gdzie tutaj iść. Chyba. Nie, tam jakoś... Znaczy ja wiem, że tam jest bandana, czy co tam było, ale... O Jezu, a czym wy jesteście? Znaczy... Parsinka znam, ale... Mi Gospel. A ja wiem, Mi Gospel to jest chyba odpowiednik tej mrówy. Czy jak coś tam nazywało? No nie wiem, jak się nazywał tamten potwór. Weźmy... Najpierw kogoś, kogo znamy i kogoś, kogo wiemy, jak załatwić. Okej, czyli tu jest podobny motyw. Dobra. Jaki tu trzeba było wcisnąć? Ej, słuchajcie, możecie wierzyć lub nie, ale minęło sporo czasu, zanim... A nie, dobra, tu się żadnego nie wciskało. Minęło sporo czasu, odkąd grałem ostatni raz. Act. To chyba wszystkie w sumie są potwory, które można było spotkać. No ja, ej, przepraszam, ale jak ja miałem tam to zdobyć? Przecież musiałbym wlecieć w ten rój. Co nie miało za bardzo, co nie ma za bardzo sensu. O, no teraz okej, teraz jeszcze ma to jakiś sens, nie? Czy coś mnie zaatakuje? Ach. No tak. Czy mogę przed wami uciec? Nie. Nie będę próbować, bo jeszcze tylko stracę turę i bez sensu. O, udało się. Myślałem, że to mnie ominie, nie? Że będę musiał jeszcze raz. Na szczęście. Kurde, wunże rzeczne są niebezpieczne. Spider Donut. Wow, dało mi dużo życia. 12 punktów HP. No dobra. Snack. No i fajnie. Bezpośrednio nade mną się ten wunż pojawił. Co ja zrobiłem i dlaczego? A, dobra. Mój błąd.
Dawno was nie było. O, jakie to jest śmieszne. Jakie... Jak bardzo prosto to ominąć, nie? I ciebie naprawimy. Naprawimy ci ten uśmieszek. Bo masz krzywy... Bo masz krzywy ryj. Dobra. A ten Mike Wazowski, czy on był przez coś zastąpiony? Właśnie nie pamiętam do końca. Okej. To teraz nam się chyba potwory skończyły, nie? Tutaj już nie będzie żadnych potworów do zabijania. Oprócz ciebie, Toriel. Nie no dobra, nie będziemy cię zabijać. I w tym momencie wszystko jest no takie samo, jak było wcześniej. I dopiero na końcu coś nowego się stanie. Czy chcę wziąć... Nie, nie chcę spać, chcę to skończyć jak najszybciej. Toriel, spotykamy się już trzeci raz i jakby za pierwszym razem jeszcze byłem cierpliwy, za drugim to się źle skończyło. A teraz ja się mocno zastanawiam, co powinienem zrobić. Okej, skoro cię stąd wygoniłem, to pójdziemy. Tak, tak, Toriel, oczywiście. Jezu, nie powtarzajmy tego trzeci raz. Ty naprawdę masz wymazaną pamięć. Co ten Chińczyk musi czuć? On myśli sobie, że kurde... Wszystko się cały czas powtarza, nie? Tylko... I co, Toriel, zabijesz mnie? Co? Zabijesz mnie, tak? O, chyba już nie będziesz mnie chciała zabić. Co się dzieje? No co? No zabij mnie, kurde. A bym się zdziwił, jakby mnie zabiła. Bo w sumie może, tylko że na samym początku, nie? To tam... Już... Znaczy... Wydaje mi się, że właśnie przez te pierwsze dwie tury jeszcze taka możliwość by istniała, a potem już nie.
Dalej. A właśnie, powinienem przecież cały czas robić te spelly. I wtedy dopiero to będzie miało sens. Nie wielokropki, tylko przepuść mnie. Znaczy właściwie tobie chyba nie przepuścisz. Dlatego, że jest to hard mode. O. Są takie momenty, że właśnie nie wiadomo za bardzo, co mówić. To jest właśnie taki moment. Na Genocide byłaś o wiele prostsza. Jeden cios, zero ataku z twojej strony. Wszystko było spoko, no tylko że musiałem tutaj zabić sporo potworów. O, no tak. Nie odejdę, otwórz te pieprzone wrota, głupia kozo. Otwieraj! Otwierać policja. Wiem, że chcesz wrócić do domu, ale... Nie, nie pójdę do góry. Nie. Powiedziałem nie. Powiedziałem nie. Czy ty, kobieto, nie rozumiesz? No co ty robisz, no? Haha. No, mnie to nie śmieszy. I za chwilę, i niebawem... O, pieseł! I oto właśnie koniec hard mode. E? Kończysz to właśnie teraz? W takim dramatycznym momencie? To trudna część. <laughs> Okej, czyli musimy zaakceptować to, że jest to koniec. Czy będzie więcej? Czego? Może. Odpowiedź jest trudna. <laughs> Hej! Czy nie powinnaś umierać albo coś? Cóż, jaki niby miałby być teraz tego cel? Więc co zamierzasz zrobić? Myślę, że zrobię, znaczy, że upiekę następny placek. Ten, który zrobiłam ostatnio, trochę się przypalił. Myślę, że był dobry. Teoretycznie. To nie jest tak, że zjadłem go, kiedy tutaj sobie walczyliście. <laughs> Hej, czy mogę dostać trochę placka? Zjesz wszystko! Mogę pomóc! <laughs> To nie... Snoring to był ten. Tarzanie się tak po podłodze nie jest pomocą. Czy nie, czy snoring to... Nie, no mniejsze, kurde, wyleciało mi to z głowy, okej. A więc jesteś tutaj w dalszym ciągu. Czy nie masz czegoś lepszego do robienia? A snor to nie było kichanie czy coś? Kurde, chyba tak. W każdym razie to jest hard mode. Znaczy to był hard mode. Wygląda na to, że właśnie chyba to właśnie jest koniec, już nic nie będzie, no. Dobra. Takie śmieszne bardzo, także na pewno jest to fajne dla kogoś, kto się dowiedział, że... O, chwila. Ach, ty co tu robisz? Czy nie powinna być teraz martwa? Czekałem w tamtym pokoju na... Hard mode? Lepiej weź obrazek. A, lepiej zrób fotkę. Ludzie pomyślą, że jesteś naprawdę fajny. Nie! Patetyczne. Dobra, kwiatek. Weź, wypieprzaj stąd.
Wiesz co? Tak, właśnie zamierzam tutaj siedzieć i nie wiem w sumie, co dalej zrobić, bo nie ma za bardzo opcji, żeby cokolwiek innego zrobić. No, schowałeś się wreszcie. Więc myślę, że to chyba moment, w którym możemy się pożegnać. Na razie.